Dzień dobry, kochani. Witam Was serdecznie. Zagłębiając się w niewyjaśnione sprawy, zawsze bardzo żal mi również bliskich ofiar. W przypadku, gdy zupełnie nie wiedzą, co się stało, lub gdy sprawca nie został ujęty, cały czas żyją oni w zawieszeniu. Czasami nawet nie wiedzą, czy ich matka, brat bądź narzeczona żyją i po prostu wybrali inne życie, czy spotkało ich coś złego. Ta świadomość musi być bardzo przytłaczająca i frustrująca. W dzisiejszej sprawie wiemy co prawda, że kobieta niestety nie żyje, jednak sprawca nigdy nie został ujęty i nie wiadomo, co wydarzyło się 15 kwietnia 2004 roku. Zapraszam Was do wysłuchania sprawy Patrice Tamber Endres. Patrice urodziła się 28 listopada 1965 roku w Ohio. Kobieta od zawsze pasjonowała się fryzjerstwem i jej wielkim marzeniem było otworzenie swojego własnego salonu. Dobrze czuła się wśród ludzi, była towarzyska, serdeczna i otwarta. Cieszyło ją, gdy mogła sprawić, że ktoś czuł się i wyglądał lepiej dzięki jej staraniom. Przez wiele lat ciężko pracowała w różnych zakładach fryzjerskich, aby zdobyć jak najwięcej doświadczenia i w końcu otworzyła swój własny w Cumming w Georgii, gdzie ostatecznie zamieszkała na stałe. Miała wiele regularnych, lojalnych klientów. Niektórzy przychodzili nawet tylko po to, aby z nią porozmawiać, bo Patrice zawsze była uśmiechnięta, pozytywnie nastawiona i potrafiła sprawić, że ludzie czuli się po opuszczeniu jej salonu wyjątkowo. Jej biznes prosperował znakomicie, a kobieta była bardzo dumna ze swojej firmy. Patrice miała 15-letniego syna Delphsa, który jednak przez całe swoje życie używał imienia Pistol. Mimo tego, że kobieta rozstała się z ojcem dziecka, to nadal łączyły ich bardzo dobre relacje. Byli przyjaciółmi i rozmawiali przez telefon praktycznie codziennie. Pomimo że ich związek nie przetrwał próby czasu, to starali się dołożyć wszelkich starań, aby ich syn Miał pełne wsparcie i czuł się kochany przez oboje rodziców. I chyba im się to udawało, bo Pistol, będąc już dorosłym człowiekiem, potwierdził, że zawsze czuł, że ma oparcie w matce i ojcu i nie odczuł negatywnie ich rozwodu. Poza tym Patrice była też bardzo zaangażowana w wychowanie swojego syna. Zawsze była obecna na każdym jego meczu, na każdej wywiadówce i bardzo się starała, aby synowi niczego nie brakowało i był szczęśliwy. Gdy Patrice miała 30 lat, poznała 20 lat starszego Roba i pojawiło się między nimi uczucie. Patrice wynajmowała wtedy stanowisko fryzjerskie w salonie piękności, a Rob przyszedł akurat ściąć włosy i tak zaczął się ich związek. Mężczyzna opowiadał, że od początku marzył o tym, żeby Patrice została jego żoną i tak też w końcu się stało, bo 2 marca 1997 roku para się pobrała. To właśnie dzięki pomocy finansowej Roba kobieta była w stanie otworzyć swój własny salon. Początkowo Patrice wyglądała na bardzo szczęśliwą i wszystkim powtarzała, że jest to odpowiedni mężczyzna, idealny dla niej. Pistol miał około 8 lat, gdy jego matka weszła w nowy związek małżeński. W materiale dokumentalnym już z perspektywy czasu opowiadał on, że na początku Rob był dla niego bardzo miły. Starał się angażować w jego wychowanie, spędzał z nim wolny czas, zabierał go na mecze piłki nożnej i jednym słowem nie szczędził wysiłków, aby wspólne życie ich nowej rodziny układało się jak najlepiej. Jednak potem coś się zmieniło. Rob, zdaniem Pistola, stał się zupełnie inną osobą. Był dla niego oschły, rzucał w jego stronę drwiące uwagi i starał mu się za wszelką cenę udowodnić, że nie jest wystarczająco dobry. Pistol przyznaje, że przestał czuć się komfortowo w swoim własnym domu, że czasami wolał zamknąć się w pokoju niż natknąć się na Roba w salonie. Ranek 15 kwietnia 2004 roku zaczął się jak każdy inny dzień. Patrice najpierw biegała na bieżni, co zawsze budziło Pistola i było dla niego sygnałem, że pora już wstać i zacząć szykować się do szkoły. Potem Patrice przygotowała synowi śniadanie. Akurat wtedy trochę się pokłócili, bo chłopak chciał pojechać do szkoły wcześniej, żeby zobaczyć się przed zajęciami ze swoją dziewczyną. Jednak sprzeczka szybko poszła w niepamięć, bo gdy Patrice podwiozła Pistola do szkoły i powiedziała, że widzą się po południu i że go kocha, to dostała od syna podobną odpowiedź. I była to ich ostatnia w życiu wymiana zdań. Chłopak pamięta, że około południa, gdy siedział na lekcjach, w szkole pojawił się funkcjonariusz policji i zapytał go, czy od rana miał jakikolwiek kontakt ze swoją matką i czy mógłby spróbować się z nią skontaktować. Pistol zadzwonił 3 razy, lecz Patrice nie odebrała. Zazwyczaj w takim przypadku matka zaraz później oddzwaniała, jednak tym razem tak się nie stało. Policja otrzymała wcześniej wezwanie od klientki salonu, która tego dnia przyszła na umówioną wizytę, jednak mimo tego, że salon był otwarty, to Patrice nigdzie nie było. Gdy śledczy dotarli wówczas na miejsce, to odkryli, że kasa fiskalna jest otwarta i nie ma w niej żadnych pieniędzy. Jednak torebka Patrice leżała na blacie i mimo tego, że widać było, że ktoś w niej czegoś szukał, to gotówka nie zniknęła. W pomieszczeniu nie było żadnych śladów walki, wszystko było idealnie na swoim miejscu, meble nie były przewrócone, a drzwi i okna nie zostały wybite czy wyważone. Pojemnik z podgrzanym lunchem Patrice cały czas stał w mikrofalówce, tak jakby kobieta przygotowywała się do zjedzenia go. Jedna z przyjaciółek Patrice przychodziła do jej salonu praktycznie codziennie, zazwyczaj na chwilę, aby porozmawiać i poplotkować. Salon miała akurat po drodze, gdy wracała z pracy do domu, więc był to taki jej codzienny zwyczaj. Przeważnie, gdy była już blisko, kontaktowała się z Patrice przez telefon. Jednak tym razem połączenie zostało od razu przekierowane na pocztę głosową. Już to było dla niej dość dziwne, lecz gdy dotarła do salonu i zobaczyła, że wszędzie jest policja, to była w niemałym szoku. Pobranie materiału DNA wydawało się śledczym bezcelowe, gdyż w salonie fryzjerskim było bardzo dużo śladów pochodzących od wielu osób. W pomieszczeniu nie odnaleziono żadnych śladów po ciągnięciu ani śladów krwi. Policja nie miała więc praktycznie żadnych tropów. Nie wiedzieli nawet, czy mają do czynienia z porwaniem, morderstwem czy ucieczką. Tak naprawdę nic ani na zewnątrz, ani wewnątrz budynku nie wskazywało na to, że doszło w tej sprawie do przestępstwa. Jedyne co po rozmowie z klientami salonu, przyjaciółmi oraz członkami rodziny Patrice wydawało się odbiegać od normy, to położenie samochodu kobiety, który stał skierowany na zachód. Wszyscy jednomyślnie przyznali, że kobieta zawsze parkowała po drugiej stronie budynku i stawiała swoje auto jak najbliżej bocznych drzwi salonu.
Nie było wiadome, dlaczego samochód stał w innym miejscu, czy sama kobieta go przestawiła, czy zrobił to jednak ktoś inny. Na podstawie terminarza Patrice policja była w stanie ustalić, kto tego dnia pojawił się w salonie. Pierwsza klientka, kobieta o imieniu Pam, miała wizytę na 9:00 i gdy pojawiła się w salonie, to Patrice była już na miejscu. Pam wspomina, że fryzjerka była tego dnia mocno rozkojarzona, że praktycznie nie zwracała na nią uwagi i że dość ciężko się z nią rozmawiało. I było to zupełnie niepodobne do zawsze radosnej Patrice. O 11:00 Pam wyszła z salonu i wtedy pojawił się kolejny klient, który przyszedł jedynie na podcięcie i po 15 minutach, gdy usługa została wykonana, mężczyzna wyszedł. O 11:35 zadzwonił jeden z klientów, aby przełożyć swoją wizytę. Powiedział potem, że Patrice była dość niegrzeczna, co było jego zdaniem bardzo dziwne, bo wcześniej kobieta zawsze była wyjątkowo miła i uprzejma. Zgodnie z bilingami, które potem uzyskała policja, wiemy, że ta rozmowa trwała dokładnie 2 minuty. O 11:50 telefon zadzwonił po raz kolejny, ale Patrice już go nie odebrała. Śledczy zawęzili więc przedział czasowy, w którym prawdopodobnie Patrice zniknęła ze swojego salonu, do 13 minut między 11:37, gdy kobieta zakończyła rozmowę, a 11:50, gdy nie odebrała już kolejnego telefonu. Znalazło się również dwóch niepowiązanych ze sobą świadków, którzy tego dnia przejeżdżali obok salonu. Około 11:45 pewna kobieta widziała zarówno samochód Patrice, który stał jednak inaczej niż zazwyczaj, bo z przodu, przed wejściem do budynku, oraz dodatkowo, wedle jej słów, niebieskiego Chevroleta Luminę, który miał naklejkę ze stanu Georgia i znajdował się obok samochodu Patrice. Drzwi do salonu były wtedy otwarte, a przed salonem stały dwie kobiety. Ciemnowłosa z przodu Chevroleta i starsza obok. Jedna trzymała drugą za rękę w taki sposób, jakby ją podnosiła lub popychała. Zdaniem świadka nie wyglądało to normalnie, dlatego utkwiło jej to w pamięci. Zdaniem drugiego świadka nie był to Chevrolet Lumina, tylko Ford Taurus albo Chevrolet Malibu i jego zdaniem z przodu samochodu stał długowłosy mężczyzna, nie kobieta.
Zasadniczo jednak szczegóły tego, co widzieli świadkowie, się zgadzają. Trzeba pamiętać, że przejeżdżali oni po prostu obok, więc widzieli to, co dzieje się przed salonem, jedynie przez kilka sekund. Na samochodzie Patrice policja znalazła odciski palców, jednak finalnie okazało się, że były to jedynie odciski mechanika, który zmieniał jej olej. Śledczy przeszukali obszar w pobliżu salonu z użyciem psów tropiących, przesłuchali wszystkich, którzy znali Patrice, sprawdzili dane z sieci komórkowej, dane bankowe, a nawet dane księgowe, lecz nie znaleźli nic, co mogłoby naprowadzić ich na jakikolwiek trop. Brali również pod uwagę, że kobieta mogła uciec, że może nie była tak szczęśliwa, jak wszyscy myśleli i miała problemy, z którymi nie potrafiła sobie poradzić. Jednak znajomi Patrice nie byli w stanie uwierzyć, że kobieta zostawiłaby swojego syna. Pistol przypomniał sobie później rozmowę, którą odbył z matką 2 tygodnie przed jej zaginięciem. Patrice zapytała go wtedy, gdzie by poszedł, gdyby jej zabrakło. Chłopak wtedy nie zwrócił uwagi na to niecodzienne pytanie, bo często rozmawiał z Patrice na przeróżne tematy. Jednak później już po jej zaginięciu wrócił myślami do tej sytuacji i zastanawiał się, czy miała ona jakiś inny, głębszy podtekst. Zdaniem Pistola to jego ojczym, Rob, stoi za zaginięciem kobiety. Twierdzi, że Patrice myślała już w tamtym czasie o rozwodzie. Chłopak zwraca również uwagę na to, że dzień po zaginięciu jego matki Rob zmienił zamki w drzwiach i po prostu nie wpuścił go do domu. Nie mógł więc wziąć swoich rzeczy, zdjęć, a nawet pamiątek po matce. Ostatecznie Pistol zamieszkał ze swoim biologicznym ojcem Donem, który jednak również wyjątkowo ciężko zniósł zaginięcie byłej żony i pogrążył się w depresji. Pistol wspomina, że ten okres był dla niego niesamowicie trudny.
And I woke up every morning thinking, okay, today's going to be the day. She's going to pop up and everything's going to be fine. And she's going to say, you know, look, I had to do this to get a life made for us so I could get away from Rob and we wouldn't have to endure any more of that. Every fucking morning. Every morning.
Never came.
Z drugiej strony Rob twierdził, że małżeństwo z Patrice było najlepszym okresem w jego życiu. Jego zdaniem prawie w ogóle się nie kłócili i układało się między nimi wyjątkowo dobrze. Natomiast od zawsze uważał, że Pistol był bardzo rozpieszczonym i niezdyscyplinowanym dzieckiem. Rob próbował przekonać Patrice, że musi wprowadzić jakąś dyscyplinę. Uważał, że zbyt dużo uwagi poświęca ona synowi. Zdaniem Roba Pistol był też wyjątkowo zazdrosny o jego związek z Patrice i o to, że nie był on już w centrum zainteresowania. Ojczym przyznał, że rzeczywiście wymienił zamki po zaginięciu Patrice, lecz zrobił to ze względów bezpieczeństwa i dodatkowo po prostu nie lubił Pistola i nie chciał, aby chłopak kręcił się mu po domu. Przyjaciółka Patrice wspomina, że Rob był od zawsze nadopiekuńczy i bardzo zazdrosny o Patrice, nawet jeśli chodziło tylko o jej przyjaciół czy syna. Chciał ją mieć tylko dla siebie, dlatego para często się kłóciła, szczególnie jeśli chodziło właśnie o Pistola, bo Patrice zawsze broniła swojego syna. Dla przyjaciółki Rob był człowiekiem bardzo kontrolującym i podobno Patrice również jej wspominała coś o rozwodzie. Mamy więc tutaj sprzeczne wersje. Z jednej strony zeznanie Pistola i przyjaciółki Patrice, a z drugiej Roba. 6 grudnia 2005 roku na terenie lasu obok libańskiego kościoła baptystów, który znajdował się około 10 kilometrów od salonu fryzjerskiego, odkryto szczątki Patrice. Część aspektów tej sprawy nie została nigdy ujawniona. Nie wiemy więc na przykład, jaka była przyczyna śmierci kobiety, bo raport z autopsji nie został podany do opinii publicznej. Do tej pory nie odnaleziono również obrączki Patrice. Z kasy salonu zniknęła gotówka, ale nie wiadomo, czy w grę wchodzi tutaj motyw rabunkowy, szczególnie że pieniądze z torebki Patrice nie zostały skradzione. Kluczowe może być też to niebieskie auto, które stało przed wejściem do salonu o 11:45, jednak właściciel auta również nie został namierzony. Rob poprosił pracowników zakładu pogrzebowego, aby poskładali szczątki Patrice i ułożyli je na stole. Jak to określił, chciał jeszcze przez chwilę posiedzieć ze swoją żoną i się z nią pożegnać.
I picked up her skeleton, I mean her head, and carried it around for a while.
Put her back, kiss her goodbye. Probably for a year or longer after Patrice was returned to me, her ashes, she stayed in my bed. I slept with her. It's something that I typically don't share with people, but she was like my teddy bear, because that's how we used to, you know, that's how we used to sleep, snuggle together.
Jakie teorie bierze się pod uwagę, jeśli chodzi o osobę sprawcy w tej sprawie? Zdaniem Pistola i przyjaciół Patrice podejrzany jest Rob. On sam oczywiście twierdzi, że jest niewinny i że jest fizycznie niemożliwe, aby to on zabił Patrice, gdyż w czasie, gdy kobieta zaginęła, był zupełnie gdzie indziej. Najpierw tankował bowiem na stacji Woodstock około 45 minut drogi samochodem od salonu Patrice i ma paragon, który potwierdza tę transakcję, a następnie pojechał do pracy i godzina jego wejścia również została odnotowana przez system. Jego zdaniem nie jest możliwe, aby zabił Patrice w ciągu tego 13-minutowego przedziału czasowego, który stworzyła w tej sprawie policja, a potem dojechał na czas do pracy po drodze tankując na stacji. Śledczy co prawda całkowicie wykluczyli Roba z grona podejrzanych, ale przyznają, że podana przez niego oś czasowa nie wyklucza zupełnie jego sprawstwa, jedynie znacząco ją obniża. Zawsze też nie można wykluczyć opcji morderstwa na zlecenie. Pojawia się również pytanie, dlaczego Rob pojechał zatankować aż tak daleko od swojego domu? Część osób twierdzi, że jest to dość podejrzane i wygląda tak, jakby mężczyzna chciał stworzyć sobie alibi. Policja brała pod uwagę również możliwość, że Patrice mogła zostać zamordowana przez Gary'ego Michaela Hiltona, o którym sporo mówiłam w poprzednim materiale, więc jeśli jeszcze go nie słuchaliście, a chcecie poznać więcej szczegółów, to zachęcam i odsyłam do filmiku z zeszłego tygodnia. Wiemy, że mężczyzna był w okolicy salonu Patrice, bo w niedalekiej odległości od niego zatrzymała go wtedy policja. Hilton zazwyczaj okradał swoje ofiary, a podczas swojego przesłuchania wyznał, że jego ulubionym miejscem do tego celu były salony fryzjerskie. Najczęściej rabował je w okolicach przerwy na lunch.
Hilton nie potrzebował żadnego motywu, aby kogoś zabić. Zawsze szukał jedynie okazji. Mężczyzna nigdy nie przyznał się do zabójstwa Patrice, a policjanci nie mieli żadnych dowodów, aby postawić go w tej sprawie w stan oskarżenia. Przez chwilę policja była przekonana, że winny jest Jeremy Jones. Mężczyzna został bowiem aresztowany za gwałt i morderstwo Lisy Nichols i wtedy przyznał się również do zgwałcenia i zabicia Patrice. Twierdził, że przejeżdżał obok jej salonu i wszedł, by poprosić o pomoc. Następnie ją zgwałcił i zabił, a ciało wyrzucił do pobliskiej rzeki. Policja przeszukała więc tę rzekę przy użyciu łodzi, psów tropiących i grupy ratowników, ale nic nie znaleziono, a Jeremy wycofał swoje zeznania. Twierdził, że przyznał się tylko po to, aby dostać lepsze jedzenie, przywileje, jeśli chodzi o rozmowy telefoniczne i przedłużony czas wizyt. Policjanci wierzą, że jego zeznanie rzeczywiście było zmyślone. Z drugiej jednak strony podobno powiedział wtedy o pewnych szczegółach sprawy znanych tylko policji i sprawcy. Na przykład narysował, jak były zaparkowane auta na parkingu i było to zgodne ze stanem faktycznym. Policja wierzy, że Jones może być odpowiedzialny w sprawie morderstw 20 innych kobiet. Krótko po zaginięciu Patrice na policję zgłosiła się kobieta, która nazywała się Michelle Grant. Twierdziła, że widziała mężczyznę, który porwał Patrice, kiedy przejeżdżała obok salonu około 11:30. Wedle jej słów był to wysoki mężczyzna około 40 z ciemnymi włosami i ciemnymi oczami. Miał około 182 cm wzrostu i ważył około 80 kilo. Miał wtedy na sobie luźne spodnie, szarą kurtkę i kapelusz moro. Policja poprosiła, aby rysownik przygotował wspólnie z Michelle portret pamięciowy mężczyzny. Zdjęcie zostało potem szeroko rozpowszechnione w mediach, jednak w marcu 2005 roku Michelle przyznała, że kłamała i wszystko to wymyśliła. To już wszystkie fakty, jakie przygotowałam dla Was w tej sprawie. Jeśli uważacie, że materiał wart jest również Waszej łapki w górę, to będę niezmiernie wdzięczna. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do kliknięcia w guziczek na dole. Dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się ciepło. Pa!